Kolejny miesiąc w Castoramie. Idziemy zobaczyć, w Castoramie, ale powiedziałem. Idziemy zobaczyć, co nowego z roślin i już jest ogród zewnętrzny otwarty, czyli też tam wpadniemy. A więc jesteśmy i witamy w marcu na Rybcio. Jolasio, co to mamy? Oczywiście draceny. Mm, chyba ceny trochę spadły. Musiałby zobaczyć film z lutego i stycznia. siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt osiem. Zobaczcie. Ciekawe, ciekawe. Co za drogi? Bromelia. Lecimy po kolei, co tu mają na stanie. Storczyki dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt osiem. Cebulaczki były ostatnio, jak też byłem. Co to? Co to? Co to? Zobaczmy. Tutaj mamy
To jest
dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. No, nie będziemy tego kaleczyć, bo czytać tak to lepiej nie, nie kaleczyć sobie. No, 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 no. Patrzcie, jakie tu ładne coś dojechało. Tego chyba nie było ostatnio. Ale pięknusia. Co tu mamy?
Ciepło, ciepłolubna kalatea.
Calathea Flame Star. A jak cenka wygląda? Może wiać trochę, wiecie, bo tu nagrzewnica ciśnie. Piszę tylko ciepło lub. Tutaj, Calathea, osiemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt osiem. Monstery przyjechały.
No.
Monstery po sto dwadzieścia osiem złotych.
sto dwadzieścia jeden.
No, czy drogo, no tak. Wiesz, Jola, też wychodzą uprawić sobie do takiego rozmiaru, no to trochę to czasu trwa.
To jest ładne. Na parapecik w domu.
Kamelia. A skąd wiesz, że w domciu by rosło?
Nie wiem.
E? Pachnie już? Ale ciekawe, zobacz, są czerwone.
Nie, nie ma zapachu.
Zobaczcie, i białe ładne. Także jak ktoś lubi, to proszę bardzo.
Wącham to.
Draceny tutaj. Dość... Co tam się dzieje? <laughs>
A ja taki duży kupiłam za trzy dychy. W Ikei.
Ale nie w takiej doniczce o połowę mniejszej.
O, no nieważne, ale...
No. No widzisz, raz tak, ale kiedy to było? W styczniu jak byliśmy, tak? Ziemia komposana. Komposana podłoże do roślin zielonych i palm. Zobaczcie! Normalnie ziemia do palm jest. A gdzie jest cena? Normalnie piętnaście dziewięćdziesiąt osiem. dziesięć litrów. No to hmm, to tam nie będę się wypowiadał. Ale trochę kosztuje. Co tu mamy? Sansevieria trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt osiem. Tu taki zakątek. Las słojów, widzę, z dwudziestu ośmiu na osiemdziesiąt złotych. Jedna, jedna, tę, jedna rzecz przeceniona. Palmy areke sto osiemnaście złotych. Dobra, zobaczmy teraz cebulki. I pójdziemy na dwór jeszcze luknąć. O, ceny widzicie.
Szafirki, narcyzy, hiacynty. Co tu mamy? Ostatnio też to wszystko stało, także jak ktoś chce zobaczyć dokładniej, to odcinek z Castoramy z, z lutego. Jak nie zapomnę, pod, podlinkuję, a jak zapomnę, to wpiszcie Castorama Stalewiak luty i znajdziecie.
A to masz jeszcze. A to co to?
Też, o, trawa z Iławy. Co? Cebulki! Kolejne cebulki. O, już rosną. O, proszę bardzo. Dobra, to tylko by było tyle. I powiem wam, no myślałem, że będzie więcej yy, z wiosny w Castoramie. Nie ma aż tak dużo. Teraz idziemy do części zewnętrznej. Działa. Normalnie działa. Nikogo nie ma. Idziemy. O, widzimy roślinki są. Jeszcze śnieg leży. Zobaczcie, co tu się u nas dzieje. U was tam, kto tam ogląda z południa Polski, to już chyba śniegu nie widzieliście. <laughs> A tu jeszcze, kurde. Wow, no zewnętrznie to mają kozak. Od groma wszystkiego. No tutaj to jest sztrok normalnie ten. Stokroteczki. Ale wiesz, ty nie lubisz, a ktoś inny sobie zobaczy i pojedzie sobie kupi. Po złoty, po złoty dziewięćdziesiąt osiem brateczki. Podłoże do roślin zielonych. pięć litrów cztery dziewięćdziesiąt osiem. O, różaneczniki. Biały, czerwony. Kurczę, idziemy dalej. Bratki po cztery dziewięćdziesiąt osiem, trio. Chyba trzy kolorowe, jak się nie mylę. No zimno, zimno, wieje to dzisiaj. Brateczek mix, złoty dziewięćdziesiąt osiem. E, no nie jest źle. Lecimy dalej. Ziemi. Ziemia kwiatowa. Po dwadzieścia litrów, cena na dole. O, ziemi za to jest tutaj. Zobaczcie, w Castoramie ziemi do wszystkiego kupicie. Zresztą jak w każdym większym markecie. O, cenki będzie widać u góry. O, uniwersalne, uniwersalne do róż, pelargonii, warzyw, kwiatów. Multum. Ciemno trochę.
Co tam, Jola, ciekawego? Jeszcze nic? <laughs> Berberysy, kujaczki. No. No to tu ładne kolorystycznie. Co tu mamy? Sosny, sosna górska. Sosna górska półmilo. A tutaj chyba fyfy, jak to się nazywa? Co tak forsycja. Co tak na żółto kwitnie.
No.
No z wiosny dosyć szybko. Wie...
Irga. Tak.
Irgi. Och, paskudztwo kujące.
Paskudztwo.
Wow, jakie wierzby sprytne. Leszczyna znaczy się.
Mm.
Chyba, chyba jak się nie mylę.
To piszę.
Leszczyna kont, kontorta?
Tak, tu masz.
Ale jak śmiesznie powyginane, chyba szczepione, jak się nie mylę. Jak się mylę, to mnie niech ktoś poprawi po prostu. Bambusy?
No.
Łomatko, nie wierzę, bambusy są nawet w Castoramie. No rozwalili mnie teraz. Teraz pytanie, jaki to jest bambus? Fergasia. Fergasia. Bambus Fergasia. O, się dzieje, patrzcie. Patrzcie na to. Cleaner odjeżdża. Idziemy dalej. Cis pospolity, pięćdziesiąt dziewięć. Jałowiec, czterdzieści cztery. Co na rybek się śmiejesz, cieszysz? Jałowiec chiński Spartan.
Dobra,
No, oczywiście, o. Chujaczki różne.
o, to ładny kolor.
Czytaj, co dodam.
No tu ja jakaś Nie, no tu masz.
Tu je? Jakie tu je?
Cyprys.
O kurde, ja wam tego nie przeczytam. Śmiechowa nazwa.
To może to, za trzy dychy.
Cy Cyprys Lawsona, tylko który to, nie?
No to ten kolor, a ten jest pewnie to.
Ale tutaj troszkę inaczej piszę. A, her...
Tak, zobacz tu.
Lawsonia jest tu, no.
No.
A tu też.
A to jest Iwonne.
Czyli kolorystycznie się pewnie tylko różni. O. Joda koreańska. Świerk biały. Jest trochę tego. Do ogródka, jak ktoś ma piękne ogrody, można wpaść, zobaczyć sobie oczywiście. To, to chyba się po ziemi pełza. No. I tu kolejne. No także jak widzicie, możecie sobie śmignąć, zobaczyć. Kto tam został do końca, niech wpisze. Nie wiem co. No, siema. <laughs> Dobra, żywotnik jeszcze, blue. No, nie będziemy wymyślać i przekręcać nazw. Trzymajcie się i do następnego oczywiście jakiegoś tam filmu stalowiekowego. Na razie.
See me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.